Liberty City. Po zawirowaniach w sprawie wymiany diamentów Ray, mimo że nie ma diamentów ani kasy, jest obwiniany za nieudaną transakcję przez niejakiego Izaka. Izak chce go wykończyć, ale nie wie o tym, że to sprawka motocyklistów z gangu Lost.
I'm on a cell phone, you jerk!
Gadam przez komórkę, palancie.
Oh, you want me killed?
Chcesz mnie wykończyć?
Oh, yeah?
Co?
Screw you! No, no, you know what?
Wal się. Wiesz co?
I ain't even started yet, you thieving fuck!
Nawet nie zacząłem. Ty złodziejska kurwo. Mam przesrane przez ciebie.
I'm in shit because of you, you piece of sh- Hello? Hello? Uh, ah! Go ahead!
No dalej, śmiało, powiedz coś, dupku.
Open your mouth, asshole! Push your fucking luck!
Spróbuj kurwa szczęścia. Ray ma przesrane. Czego kurwa chcesz?
The fuck do you want? You told me to come.
Chciałeś, żebym przyszedł.
Well, sorry.
Wybacz.
Having a bad fucking day.
Mam kurewsko kiepski dzień. Przykro mi to słyszeć.
Oh, sorry.
Ta pijawka z pejsami będzie gadać.
That curly head. Leech is gonna talk. Go shut that stooge up.
Sprzątnij tego pachoła. Ale kogo?
Shut who up? Isaac, the diamond dealer.
Handlarz diamentów. Obwinia mnie za wszystko.
Blaming me for everything. Everything.
Wszystko, nawet za rzeczy, których nie tykaliśmy.
Even the shit we didn't do.
Teraz nie mam kasy, ani diamentów, a ten chuj grozi, że mnie zabije.
Now I got no money, no diamonds, and this dick's threatening to have me killed. Go shut those fuckers up.
Odstrzel tych skurwysynów. Żaden problem.
No problem.
Mam zabić Isaaca, ale pewnie skończy się na wymordowaniu połowy hotelu.
This area's off limits, buddy.
Piętro jest całe zajęte, kolego.
Let's go! Just me and you!
No dawaj, tylko ja i ty.
Except for yours, that is.
Powinieneś być za to wdzięczny.
Gotta be grateful for that. Screw you, Ray.
Spieprzaj, Ray, nie będę po tobie więcej sprzątał.
I ain't your cleanup guy no more.
Zrozumiałeś? W porządku, Niki.
All right, Nicky, all right. Don't go forgetting about respect Just another straight off the boat punk.
Nie zapomnij o szacunku i tak dalej. Nadal jesteś zwyczajnym pionkiem w tej grze. Ani pieniędzy, ani diamentów. Kupiec nie żyje razem z połową hotelu. Brawo, Ray. Dzieci? Mam piękne.
You. Okay.
Świetnie, słuchaj, muszę spadać.
Yeah, I gotta go. Uh, ciao. Hey, Ray.
Cześć, Ray.
So, uh, who's the pal?
Więc, co to za koleś?
Phil, you remember Nico? He's a good friend of mine.
Pamiętasz Niko? To mój dobry przyjaciel. Możemy pogadać?
Can we talk?
Sure we can talk, as long as you don't talk too much.
Pewnie, że możemy. Byle tylko nie za długo. Ciekawe czasy, wiesz co mam na myśli?
Interesting times, you know what I mean? Did you hear about our friend, the guy with the thing?
Słyszałeś o naszym przyjacielu?
Yeah, you mean Harry the guy with the hat?
Tak, masz na myśli Harry'ego, takiego z czapką. Nie, faceta z, no wiesz, z takim badabib, badabub.
No, the guy with the, you know, the bada beep, bada boop.
Tak, taki koleś z...
Yeah, the guy with the... and the...
No właśnie ten, no
Yeah, that guy.
Yeah, I heard.
tak. Słyszałem.
So be cool, Ray.
Więc ogarnij się, Ray. Ciężko nie było o tym usłyszeć. Jak wyrżnąłem połowę żydowskiego hotelu. Widzisz, Phil, jest tak.
Yeah, Phil, see, that's the thing. I kind of know what you're going to ask, and I can't.
Wiem, o co pytasz i nie mogę. Jak to nie możesz?
What do you mean you can't?
Nie mogę, Phil.
I can't do it, Phil. I got a lot of interest right now.
Mam teraz mnóstwo na głowie. Biznes się rozkręca.
Business is really taking off, and I don't want any distractions.
Nie chcę się dekoncentrować.
Well, as you can see, I got my own issues here.
Jak widzisz, ja też mam poważne sprawy.
Look, Nico is good.
Posłuchaj, Niko jest dobry. Załatwi tą sprawę.
He'll do what you need.
I mówisz, że to twój przyjaciel.
You say he's a friend of yours.
Oczywiście, miło poznać.
Good to meet you. Yeah. Come here.
Podejdź tu.
The Triads have this big chunk of brown they're desperate to get rid of.
Triada jest w posiadaniu sporej ilości hery i koniecznie chcą się jej pozbyć. Gadają o niej w całym mieście.
Talking about it all over town. Wanting to offload it at any price.
Chcą się jej pozbyć za wszelką cenę.
They think it's cursed or something.
Myślą, że jest przeklęta.
Prove it is.
Udowodnij to.
Take it from them.
Okradnij ich. Jest załadowana w ciężarówce jadącej na Franklin Street i West Lake.
It's loaded into a truck going to Franklin Street in West Lake.
Dorwij się do niej i zadzwoń do mnie.
Get a hold of it and give me a call. Sure. But Mister Bell, it's going to cost you.
Jasne, tylko panie Phil, to będzie kosztować.
You got it. No problem.
Jasna sprawa, nie ma problemu. Przeklęta koka, której chcą się szybko pozbyć? Co za bzdura. Może jak poproszę, to oddadzą ją bez walki. Dobre sobie.
This heroin is cursed.
Ta koka jest przeklęta.
You don't fucking want it.
Naprawdę nie chcesz jej mieć. Phil, słuchaj, mam rzecz, którą chciałeś.
I got that thing you asked.
Co mam z nią zrobić?
What do you want me to do?
To prezent ślubny dla mojego siostrzeńca Frankiego.
It's a wedding present from my nephew, Frank.
Zawieź ciężarówkę do takiego wielkiego domu na Avenue.
Take it out to the big house off of Beaverhead Avenue. You know the one I mean. He'll be waiting for you.
Chłopak będzie na ciebie czekał.
Hey, you Frankie?
Cześć, jesteś Franki? Twój wujek prosił, żebym dostarczył ci ten prezent ślubny.
Your uncle asked me to give you this wedding present. You're a lucky guy.
Szczęściarz z ciebie.
I don't know about that.
Nic o tym nie wiem. Mam pilnować tego towaru, aż Phil przestanie świrować.
I gotta sit on this stuff until Phil gets over his paranoia and we can ship it.
I będziemy mogli to sprzedać.
Meantime, I gotta pack it into some cars that go faster than this thing.
Póki co, muszę to przepakować w samochód szybszy od tego.
Sounds like a fun honeymoon.
To będzie fajny miesiąc miodowy. Na razie.
Later on. I told Jimmy P about you.
Niko, wspomniałem o tobie niejakiemu Pegorino.
He wants to meet you. Has he got work?
A robotę?
Yeah.
Ta, ma interes do załatwienia.
He's got stuff that needs doing.
Słucham, przyszedłem się zobaczyć z panem Pegorino.
I'm here to see Mister Pegorino.
Well, I didn't think you were here to sell me insurance.
Wiem, domyśliłam się, że nie sprzedajesz ubezpieczeń.
So, here to work for him, shoot him, or arrest him.
Więc jesteś tu, żeby dla niego pracować, zabić go czy aresztować.
Or maybe all three.
A może wszystko naraz? W porządku, proszę pani.
Okay, Missus P, I'll deal with
Zajmę się tym.
Yeah, I'm in a life-threatening situation and I'm having a conversation here.
Moje życie jest w niebezpieczeństwie, a ja tu sobie rozmawiam.
He could have killed me.
Mógł mnie zabić.
You're useless.
Jesteś bezużyteczny. Zorganizowana przestępczość.
Organized crime, my ass. With guys like you, no wonder this organization is doing so wonderfully.
Gówno prawda. Z takimi pracownikami nic dziwnego, że ta organizacja działa tak wspaniale. Ty jesteś Nick? Chodź. Możemy prawie zagwarantować, że byłeś śledzony.
I mean, we can pretty much guarantee you were followed. The question is, did you know about it?
Pytanie brzmi, czy o tym wiedziałeś?
And right now, I don't know the answer to that question.
W tej chwili nie dajesz mi do zrozumienia, czy wiedziałeś.
But to be honest, I don't really care either.
Ale szczerze mówiąc, niewiele mnie to obchodzi.
I know enough about you, your cousin, your friends.
Wiem wystarczająco o tobie, twoim kuzynie. Wiem, że wielu ludzi z twojego otoczenia skończyło w pierdlu.
I know a lot of people around you end up in jail.
Może niektórzy,
Some maybe.
But that's the same all over town.
ale tak dzieje się w całym mieście.
This is a dying game.
To niebezpieczna gra.
I don't understand.
Nie rozumiem. Poproszę cię, żebyś zajął się problemem.
I mean, I'm gonna ask you to deal with a problem, and you're gonna deal with it.
A ty go rozwiążesz.
Or you're not gonna deal with it, and you're gonna be a problem that somebody else has to deal with.
Albo się nim nie zajmiesz, a wtedy sam staniesz się problemem, bo ktoś inny będzie musiał się tym zająć.
I
Hey, Ray.
Muszę porozmawiać z Pegorino.
need to speak with Pegorino.
Co ty wyprawiasz? Jest zajęty.
Hey, Nico.
Cześć, Niko.
Oh, boss, salve.
Get up.
Wstawaj.
I'm sorry, boss.
This guy's everywhere like a freaking cockroach or something, huh?
Ten facet jest wszędzie. Jak jakiś karaluch.
<laughs> In a good way.
W pozytywnym znaczeniu.
Ray, you and me are gonna talk.
Rej, chodź, pogadamy sobie.
The boss has got business.
Szef załatwia interesy. Szefie, przyniosłem ci to, bo mi zależy.
Uh, boss, I got you this because I care.
You boys have
Dobrej zabawy, chłopaki.
Guys, Niko.
Ludzie, to jest Niko.
He's the one who's been keeping Ray from drowning in a pile of shit.
To on ratował Raya od utonięcia w kupie gówna.
What the fuck is up with the diamonds?
Co w ogóle się odpierdala z tymi diamentami?
I don't know. I was just doing what Ray told me.
Pojęcia nie mam. Robiłem tylko to, co powiedział Ray.
I didn't get where I am by believing what every schmuck told me.
Nie dorobiłem się swojej pozycji, wierząc w każdą usłyszaną bzdurę. Nie jesteś człowiekiem, który wykonuje rozkazy, jeżeli nie są w jego interesie.
You ain't the type of guy to follow orders if they ain't your interest. You're a smart guy, Skipper.
Jest pan mądrym człowiekiem, kapitanie.
Shut up, Pete. I'm surprised you can even speak when your lips are always puckered up kissing my ass.
Zamknij się, Pate. Dziwi mnie, że możesz mówić, kiedy masz usta zajęte całowaniem mnie w dupę.
Ray was helping me out with something, so I helped him with the diamonds.
Ray pomagał mi coś załatwić, więc pomogłem mu z diamentami.
I ain't gonna do shit for him no more.
Skończyłem z nim pracować. Nie podoba mi się sposób, w jaki załatwia interesy.
I don't like the way he does business. Things got too complicated.
Wszystko się popierniczyło. No pewnie, że tak.
Damn right they did.
Diamentowa afera to zajebisty niewypał.
That ice was a real fuck-up. Ray didn't go through the correct channels.
Ray nie miał informacji z pewnej ręki.
Gonna be the one looking out for you during this meal.
Niko będzie ubezpieczał spotkanie.
Well, he's being paid to look out for me, so saving you guys' asses would be overtime.
Dostał kasę, żeby ochraniać mnie. Ratowanie waszych tyłków to nadgodziny. To tylko na wypadek, gdyby coś się spieprzyło, prawda?
<laughs>
Pawano z szefem nie zadzierali. Obudź się, ty tępy głupku.
Wake up, you fucking mook.
Każdy próbuje zacząć z każdym.
Everybody's trying to fuck everybody. Give him the rifle, Marco.
Daj mu karabin, Marko.
You expect him to start throwing empty cans from up there if this thing kicks off?
Oczekujesz, że będzie rzucał cegłami z okna?
The fucking Pavanos!
Pierdoleni Pawanos, gdyby tylko reszta grup się o tym dowiedziała.
If the rest of the commission knew they did this,
I'm sure the whole city will be up in arms.
Jestem pewien, że wszyscy by pomogli.
the motherfuckers trying to whack me at a sit-down!
Skurwysyny próbowali zabić mnie na spotkaniu.
They're trying to make off with my tribute!
Próbują uciec z prezentem od Raya.
The fucking nerve!
Ci to mają tupet. Przynajmniej mieli na tyle honoru, żeby spróbować to zrobić na spotkaniu. Nie przyszli do pańskiego domu, kiedy razem z żoną spaliście. Niech pożałują, że się w ogóle urodzili. Nie mogę się ruszyć z tą kulką w brzuchu. Niech nawet nie myślą, że przekroczą zachodnią rzekę bez oglądania się za siebie.
They better not think of crossing that West River and not looking over their shoulders. I only start paying attention to my crew when they start putting me in an awkward position, either because they know too much and might rat, or because they got too much power and they're too smart to get themselves clipped.
Powoli zaczynam zwracać uwagę na moją załogę, kiedy stawiają mnie w takiej sytuacji. Wiedzą za dużo i mogą okazać się szczurami. Albo władza im uderzy do głowy i nie dadzą się podporządkować.
Ray was nothing to me until he started earning big and sticking his nose in places it didn't belong.
Ray był dla mnie nikim, dopóki nie zaczął dużo zarabiać i wsadzać nos w nie swoje sprawy. Szczury wychodzą tam, gdzie ich się nie spodziewasz.
Rats seem to get everywhere you don't want them to be.
The only way you know is by finding their shit all over the place in the morning.
Dowiadujesz się o nich wtedy, gdy rano znajdziesz ich gówno. Dobrze się spisałeś, dzieciaku.
You did good, kid.
Miałeś głowę na karku, kiedy wszyscy inni ją stracili.
Kept your head when everyone else was losing theirs.
Czasami nawet dosłownie.
Sometimes literally.
Niebawem będę potrzebował kogoś takiego jak ty.
We're gonna need your skills again soon. Arrivederci.
Niko, tu Roman. No dawaj na te kręgle. Niki, ty i Pegolina zbliżacie się do siebie, co? Ma robotę, dobrze płaci?
He's got work. He pays. That's about it.
To tyle w temacie. Pamiętaj tylko, kto cię przedstawił. Pamiętaj, kto cię wkręcił w ten biznes. Nawet nie próbuj o mnie zapomnieć. Gdybyś chciał się jakoś zrewanżować, mógłbyś odpalić mi jakiś datek.
Sorry, Ray. I'm freelance.
Przykro mi, Ray, jestem wolnym strzelcem.
I don't buy into that tribute stuff.
Nie bawię się w takie rzeczy.
This work has many disadvantages, but uh, hey, at least it's tax-free.
Ta robota ma trochę minusów, ale przynajmniej nie trzeba się martwić podatkami.